Miałam takie opory, bo nie wiedziałam naprawdę, jak w bezpośrednim takim przebywaniu z, z głuchymi, czy nie wystąpią jakieś problemy. Ale z każdą niepełnosprawnością trzeba się oswoić i to nie jest takie straszne. Jeżeli poznamy tych ludzi, to wcale nie wydaje się to, że to jest jakaś bariera. Po prostu można ją pokonać.
Nie boimy się. No, przyjmujemy te osoby na takiej samej zasadzie, jak i każdą inną osobę, czyli e, najpierw e, sprawdzamy, czy ta osoba w ogóle będzie się nadawać do pracy, której jej powierzamy, bo nie jest powiedziane, że osoba głuchoniema się nie będzie nadawać.
Nawet u nas w zakładzie pracy z obsługą wóz, wózków widłowych pracują i jako brygadziści, czyli nie mają, jest jeden pracownik, który jest zastępcą brygadzisty, ale czasem powierzane są mu te obowiązki i on nie ma problemu z organizacją pracy, z przekazaniem poleceń osobom słyszącym, z organizowaniem pracy. Także myślę, że to są po prostu wydajni pracownicy, których należy zatrudniać.
Pierwsze osoby zatrudniliśmy już w dwa tysiące szóstym roku. To były początki naszej produkcji. No i tak z roku na rok ta liczba rośnie.
My jesteśmy zakładem pracy chronionej i zatrudniając osoby niepełnosprawne mamy dofinansowanie do stanowiska pracy.
Jeżeli chodzi o komunikację, no to, to mamy osoby, które są przeszkolone w, w języku migowym i, i bez problemu pracują również z nami i, i pełnią rolę tłumaczy. Dla mnie, dla mnie nie jest to, to, że ktoś nie zasłyszy, to, to nie jest niepełnosprawność, tak? Owszem, jest to jakiś element, który utrudnia na pewno, na pewno życie, ale jeżeli chodzi o osobę, osobowość, charakter i tak dalej, to to, czy ta osoba słyszy, czy nie słyszy, jest to tą, tą samym człowiekiem, tak? Więc dla mnie osobiście absolutnie to nie przeszkadza, czy w kontaktach, czy, czy po prostu w, w pracy.
No, ja uważam, że jak najbardziej e, powinniśmy e, stwarzać miejsca pracy dla osób niesłyszących, dla osób głuchoniemych zupełnie e, i e, w naszym zakładzie to jest bardzo mocna grupa pracowników, e, mocna pod tym kątem, że e, nie, w ogóle nie zostają w tyle w porównaniu do osób e, słyszących. E, co więcej, jedni z najlepszych operatorów na hali produkcyjnej to są osoby, które zupełnie nie słyszą.
Że jeżeli chodzi o takie prace produkcyjne, to, to z czystym sumieniem mogę polecić takich, takich pracowników.